Long Horse, po polsku długi koń, jest bytem stworzonym przez Trevora Hendersona. Ma on czaszkę konia bez szczęki zamiast głowy. Jego blada szyja, wykonana z giętkiej skóry, jest nieskończenie długa z kilkoma kawałkami czarnej grzywy zwisającymi na całej szyi. Podczas zginania szyjki wytwarza również odgłosy trzaskania, które uginają się jak palec, co pozwala na utworzenie jak najmniejszej lub jak największej liczby połączeń. Jego szyja nie musi łączyć się w przestrzeni liniowej ze względu na swoje właściwości. Co ciekawe, mówi się, że Long Horse pachnie jak cynamon. Długi koń jest całkowicie nieszkodliwy, a jego celem jest ostrzeganie ludzi przed nadchodzącymi niebezpieczeństwami. Jeśli człowiek usłyszy trzask szyi lub zobaczy długą szyję stworzenia, wiadomość jest taka, że nastąpi katastrofa nie z powodu długiego konia, ale z powodu tego, co stanie się później. Nie wiemy dużo o osobowości długiego konia, jednak wiadomo, że troszczy się o ludzi, służąc jako ich obrońca oraz ostrzegając przed nieszczęściami. Kilkakrotnie wspomina się o nim, że ma ciekawą naturę, ale dokładnie w jaki sposób przejawia swoją ciekawość jest obecnie nieznane. Według Trevora Hendersona długi koń lubi, ale nie wymaga ofiary takich jak jabłka i uczucia. Co potrafi długi koń? Długi koń jest w stanie przepowiadać katastrofy i teleportować się, a także używa tych umiejętności do ostrzegania innych. Jest w stanie złamać fizykę dzięki nieskończonej naturze jego szyi. Może przeciwstawiać się grawitacji i pozornie lewitować. Potrafi wykrzywiać ciało i regulować liczbę stawów w szyi, a szyja nie musi łączyć się w przestrzeni liniowej. Długi koń może wejść w ludzkie sny. Jest wspominane, że gdyby ktoś przez chwilę wpatrywał się w szyję długiego konia bez odwracania wzroku, w końcu rozpadłby się w pył, co najprawdopodobniej nie wpłynęłoby na Long Horse'a ze względu na jego paranormalną naturę. Potrafi też wydzielać zapach cynamonu. Niektórzy spekulują, że długi koń to anioł zesłany przez Boga. To by było na tyle, jeżeli chodzi o odcinek o Long Horse'ie. Zostawcie komentarz oraz łapkę w górę dla zasięgu. Żegnam.